Serwus.
Serwus!
Zapraszamy Cię do wsparcia projektu WISŁAKI.
To społecznie odpowiedzialny projekt, który rozumiemy jako ekologiczny styl życia.
My realizujemy go językiem mody, a wiemy, jak realizować go wspólnie.
Z zebranych środków stworzymy kolekcję ekologicznych ubrań z bawełny organicznej dla dzieci i dorosłych. Na ubraniach pojawią się nadruki nadwiślańskich zwierząt będących pod ochroną.
Wartością Wisłaków jest społeczna odpowiedzialność. 5 zł ze sprzedaży każdego ubrania przekażemy na wsparcie chronionych gatunków zwierząt Ogólnopolskiemu Towarzystwu Ochrony Ptaków.
Chcemy dzielić się naszą wiedzą i szerzyć ideę ekologii w modzie. Zapraszamy Cię na warsztaty crowdfundingowe, wisłakowe spotkania i spacer śladem zwierzaków.
Uważamy, że razem można więcej. Dlatego do udziału w projekcie zaprosiliśmy proekologiczne i nadwiślańskie firmy. W zaprzyjaźnionych lokalach spotkacie wisłakowe uciechy, m.in. lunch Wisłak, koktajl Wisłak i wiele innych przyjemności. Kupując je, również wspieracie naszą zbiórkę oraz ochronę zwierzaków.
Projekt WISŁAKI realizujemy poprzez finansowanie społecznościowe na portalu Mint2Me. Twój udział w zbiórce to równoczesne wsparcie ochrony nadwiślańskich zwierzaków. 5 zł z każdej wpłaty przekażemy na ten cel.
Kliknij w link poniżej i wesprzyj WISŁAKI.
Wejdź na Mint2Me!